Hej siemano, tu Norbert, a wraz ze mną jest...
Andre!
No, gościnnie wystąpił w dzisiejszym odcinku Survival Games.
No właśnie.
Jeśli nie znacie Andre, to polecam wbijcie na jego kanał. Nagrywa Minecrafta oraz inne gry. A w tej chwili rozpoczynamy walkę. O, mam miecz enchantowany. Łuk enchantowany.
To super.
Ja uciekam.
To dobrze, ja też mam.
Czekaj. Gdzie to jest? Na west. Aha, tu nie ma przejścia.
No, widzę cię.
Ohoho. No.
Chyba jestem masz żelazny, tak, widzę cię. Czemu nie bierzesz jeszcze? O, za 5 sekund się zacznie gierka i mam tu jak zadać kolesia już.
Więc polecam wejście na kanał Andre.
Więc za jakimś kolesiem.
Bo mam but miecz enchantowany, wygrałem życie.
No, super.
<laughs> Niezniszczalność.
O, jesteś.
Taki mi miecz.
Ja zaraz zdedam, bo ktoś ma żelazną siekierkę, więc zaczynam uciekać.
Polecam wam również oglądać mój poprzedni odcinek z SimCity. Trochę był problem z dźwiękiem, no ale już jest wszystko dobrze.
Niestety zdedałem przez okrutnego laga. I patrzę się na ciebie z perspektywy flya.
Dobra. Ja mam złote jabłko, tylko nie enchantowane.
No. Właściwie nie wiem, dlaczego mnie ścina nawet na dzisiaj. To chyba przez internet.
Fuck! Czekaj, ja bym sobie mógł zrobić.
Spokojnie, najbliższy ktoś do ciebie jest przy tym stawie i nikt więcej, więc... Ale nie będę ci spoilerował, już nie będę mówił. Gdyż nie chcę wkurzyć twoich widzów.
No dobrze, bo wiesz.
Ja się rozejrzę po mapce, gdybyśmy tu mieli wrócić. Albo nie, lepiej nie.
Nie wiem, czy atakować tego gościa, czy coś. O, chyba idzie w stronę.
Możesz go zaatakować.
Siema! Zabiłem go!
To świetnie, deathmatch będzie za 30 sekund, więc uważaj.
O! Jezu. Dogrywka jest za 30? Jezu, mam spodnie.
No, deathmatch.
Czekaj.
No, ja mam flya, ciekawe czy mogę cheatować.
O! Chyba ten gościu cię zabił, bo miał żelazną siekierkę.
No, to pewnie tak. Miał łuk moc 1?
Tak. Oglądasz mnie.
To ja.
Widzisz, co ja teraz dalej poczyniam, czy nie?
Tak, ja jestem na flyu. Patrzę, co ty robisz.
No, siema.
O, deathmatch, deathmatch.
Już mogę być?
No.
Czy jeszcze? Aha. To ja
A, jest parę sekund. Dobra, lecisz za nimi, żeby nie uciekli.
mam
Szybko, póki jeszcze nie ma walki, możesz być w lawie.
Nie mogę wyjść z lawy. Okej. Serio? Fuck.
No niestety.
No.
Przy tylko tym piorunie, jak on się pojawia, to mnie zaczyna lagować.
No i brawo dla koziołka.pl.
To jest koziolek.
O, miał chłop TNT.
Ma bardzo fajnego skina, takiego wojownika. Już wiem, dlaczego wygrał. Co się mówi, skin wojownika zawsze wygrywa.
No. A więc zobaczymy się ponownie, gdy wybierzemy kolejną mapkę.
<laughs>
Witam was z powrotem. Siema Andre.
Tak.
No.
Bardzo serdecznie was witamy. Przepraszamy za to cięcie, ale wiadomo, o co chodzi.
O.
Nie chcieliśmy wam...
Nie będziemy pokazywać wam lobby. Tam jakiś skin.
No właśnie, jak wejdziecie, to się dowiecie. No i po prostu...
Tam ktoś ma skina SKKF-a.
Mandzia! I Mandzia.
Mandzia?
No, Mandzia też.
Diaksowy kilo.
Ja też.
A, czekaj, ja szybko. Tak, mniej więcej górą przechodzę, to mam kompas, jabłuszka. Ktoś nic nie bierze. Nie wiem czemu. Chłopie, niektórzy w ogóle skrzynek nie otwierają.
No i lepiej brać też Ender... Wiem, zauważyłem.
Czekaj, ja się tylko zaopatrzę. No i proponuję uciekać. Pomóż mi!
Ja też mam ciężko.
Serio? Oni mają soja. Go!
Zauważyłem. Będzie bardzo ciężko, gdyż jeden jeszcze nie wie.
Czy zginąłeś znowu?
Nie, jeszcze nie zginąłem. Na szczęście.
A, coś mnie goni.
A mnie znowu zlagowało, nie wiem dlaczego.
On blokuje mi strzały. Jest! Zabiłem go!
No, a ja...
Zabiłem go!
Ile...
Ajek. Chłopie, ale cię laguje. Zabiłem go!
Wiem. Wystarczy, że pojawi jakikolwiek piorun i już ten. Już mnie zaczęło ścinać.
O, dogrywka.
Nie wiem dlaczego. No.
Dobra, ja uciekam.
Niestety coś chyba u mnie dzisiaj z tymi serwerami po prostu nie styka.
A, zabił mnie. Niepotrzebnie uciekałem. Gratuluję ci, Master Goldzie. Gratuluję.
Nie wiem, coś się u mnie dzisiaj z netem dzieje.
No, przegrałem. No i jesteśmy już na trzeciej i chyba już ostatniej mapie w dzisiejszym odcinku. Andre jest razem ze mną tam obok.
A, nie wziąłem sobie złotych jabłek.
Pamiętaj, zdarza się czasami.
Jesteś, nic nie mam. Mam tylko łuk i kompas.
Gdzie jesteś? Szybko, zaraz się zacznie ręka.
Idź na Westa.
Dobra. Chyba biegniesz koło mnie, z tego co widzę.
No najprawdopodobniej tak.
No. Mamy tylko łuki i strzały. Ja mam trochę seta.
No w poprzednich meczach byłem blisko wygranej jednak.
Tak, no ale niestety, jak to się mówi, pech taki. Dobra, już mogę nas trochę bronić. Mam siekierę.
Fuck, ale mi laguje.
No wiem, takie lagi serwerowe można powiedzieć. Sprawdzajmy te stragany.
Ja jestem w jakimś zamku, czy co to jest?
Ja sprawdziłem stragany i mam 2 razy żelazne spodnie. Mogę ci jedne dać. Ja sobie robię ten losowe itemy.
Ja mam butelki zaklęte te z expem.
Mi się zaraz skrzynka z dodatkowymi itemami się zaraz ześle.
Ja mam 40 strzał i szybkość.
Ciekawe co to będzie. Ja mam 15 buteleczek expa.
Dobra, jeszcze nie piję.
O, mam diamentowy miecz. Mogę ci dać żelazną siekierę.
Jesteś w centrum miasta, bo jestem w jakimś budynku.
Jestem dość niedaleko, jestem na tych targach tak zwanych. I wiesz co, chyba tobie dam ten diamentowy.
O, jesteś najbliżej do mnie. Jesteś 90 metrów do mnie.
Ja nie wiem i strasznie mnie teraz laguje znowu.
Czekaj, bo nie wiem. Stoisz w mnie... Zbliżam się do ciebie.
No. Dodaj mnie do party prawym.
Serio, sąsiadowi się zachciało kosić trawę.
Naprawdę.
Gdy nagrywam, no na serio.
Zdarza się. Ja miałem taki problem, że akurat
O! To nie ty!
jestem, wiesz jak. Jeszcze sobie nie zmieniłem niku, ale spokojnie, już sobie za niedługo zmienię.
Wygra... Zabił mnie! No serio. Dobra. To chyba tyle na dziś, czy jeszcze jeden nagramy?
Nie, to chyba może tyle, wiesz.
Dobrze. A więc nie wiem, gdzie jesteś. Poszukałbym cię, ale...
Kliknij na ten diament, to szybciej mnie znajdziesz.
Kokson... A jak? O!
Ja idę na jakiegoś Luckiego, on cię chyba zdedał, bo jest najbliżej mnie. Tak?
Ale no mi nie nacisnąłem na ciebie i wyszło mi coś jakieś.
On jest z jakimś kolesiem klepie, że mnie tylko teraz nie ścięło.
O, widzę!
Życz mi powodzenia.
Andre... To masz diaksowy miecz? Nie.
Tak.
Oj, niestety.
No tak, miałem.
Dobra.
No niestety, prawda?
A więc to tyle z dzisiejszego odcinka.
Tak, i mój następny odcinek powinien się pojawić w piątek. Jeśli się spóźnię, to będzie w sobotę.
I również powinien być ze mną, chyba że Andre mi nie chce.
Spokojnie, może będziesz. Zależy, jak tam u ciebie będzie czas.
No. Dobra. A więc to tyle na dziś. Do zobaczenia. Zerknijcie na kanał Andre, link w opisie oraz na poprzedni odcinek SimCity. Cześć!
Siema.